Dobra. <clears throat> Odwrot. No trzeba się odwrócić na niego. Kurde, przez przypadek autoem nacisnąłem. Za mało pospotowałem w tej bitwie. Niestety. Już jest po. Utonął, ty! Dwóch utonęło w tej bitwie w ogóle. Report, report. Kolejny utonął, ty! Ja trzech tu na komendę wysyłam. Ja donoszę na trzech od razu. No będę zrobię trzy reporty. Od... <laughs> Dobra. Utonął. Pierwszy delikwent. Skopiuj do schowka. W ogóle zacznijmy tego gościa. Okej. World of Tankers. Wsparcie. Um... Co jest? Zgłoszenie. Zgłoś. Niesportowe. Fizyka. Otwórz. Witam uprzejmie, donoszę, że przeciwnik uniemożliwił. O kurwa! Powtórki nie dałem! <laughs> Aj, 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 dobra. To pierwszemu się może ujść na sucho. Dobra, to zrobię... Dwa razy go zreportuję. Niech mu będzie. Czekajcie. Zgłoś naruszenie niesportowe, nadużycie fizyki. Dobra, jestem zaufaną sześćdziesiątką. Może komendant yy, ten... Dobra, lecimy z kolejnym. Pojazd zatonął. Skopiuj do schowka. Aha.
Dobra. Nie, do, nie da się trzech naraz. Kolejny. Zniszczony. Zniszczony, zniszczony. Zniszczony. Pojazd zatonął. Skopiuj do schowka. Dobra, Don Wulhako. Ja nie mam pewności. Ja zrobię trzy osobne. Będą mieć więcej roboty, za coś mi płacą, tak? No jak nigdy nie piszą, zawsze piszą. W sensie nie mogę... Czekajcie, zaraz, zaraz ci pokażę, jak piszą. No, że podejmują kroki i tak dalej. No czekaj. Patrzcie w ogóle, ile tego jest. <laughs> I to dopiero od ostatnio zacząłem znowu reportować tych ludzi. No i napiszą coś takiego. Eee, dziękujemy za kontakt, bardzo nam przykro. Postaramy się jak najlepiej pomóc, uważnie przyjrzymy się na tej osobie i wyciągniemy odpowiednie konsekwencje. Niestety nie jesteśmy w stanie w szczególności podać, jaka kara grozi, jest naszą wewnętrzną polityką. Mam nadzieję, że no. Więc napisali, że to coś zrobią, nie?